Brawo.
Mamy to!
Brawo.
Weekend się zacznie. Ej, mówiliśmy sobie przed meczem w Szatni, że przyjeżdżam tam po punkty. Punktów się nie udało zdobyć. Nie wiem, czy będzie następny wyjazd do Babiej Góry. Po 9 kolejkach mamy 4 punkty. Stwarzamy sytuację, tylko nam brakuje strzałów, brakuje nam akcji, brakuje nam jakości. Mimo wszystko punktów jest mało i to nie może tak być, że po 9 meczach mamy 4 punkty, także trzeba podjąć jakieś radykalne kroki. Także od następnego meczu, Miłosz, bardzo mi przykro, ale nie grasz w dziesiątce.
To są te radykalne kroki, tak?
Nie, i dzisiaj mamy podróż z Suchej Beskidzkiej, gdzie dostaliśmy w pałę 3-0. Podróż ok. Tam kilka min było takich, powiedzmy, przykrych czy tak dalej. Natomiast za tydzień mam mecz o 6 punktów. Mam mecz z Kętami. Oni są ostatni. My jesteśmy przedostatni. O tej porze za tydzień, za 7 dni ma być radość, ma być zwycięstwo, ma być nie po tym, że fajnie zagraliśmy, tylko po punktach. Bo ja to tak widzę, że dalej wierzę w to, co robimy, tylko nam po prostu brakuje punktów i czegoś brakuje, ale za tydzień mam nadzieję, że to się odmieni i pójdziemy w górę. Także dawać łapy i jedziemy.
I trenować, panowie, trenować! 2 razy w tygodniu się spotykajmy!
Widzimy się na treningach, widzimy się, tak jest?
Banda świrów! To wygramy!
I teraz można iść do domu.
Dla
Bramkarza?
Unboxing, Luszowice.
Nie przez przypadek jeszcze wziąłem numer, który jest mi bliski.
No i jak wrażenia? Jak w dotyku? I przede wszystkim, czy będą szczęśliwe?
Pierwsza klasa.
No pewnie, że będą. Nie, naprawdę fajnie wyglądają i...
Tamtych nam nie szło.
Materiał prima sort.
Trzeba było coś w końcu zmienić.
Nie trenera, nie zawodników, po prostu stroje trzeba było zmienić.
Stroje.
Tylko stroje. Teraz już pójdzie, dzisiaj to już pójdzie.
Nie, nie dam rady, to muszę.
Co nie dasz rady?
Idziesz do roboty?
Nie, ale tu mam, kurwa, auto muszę jechać.
A jutro idziesz na ten turniej?
Jedziesz, nie?
Kurde, nie dam rady właśnie.
Nie będzie?
No nie, a co?
Jak się... Andrzej! Kondona chyba do
Andrzej! Chłopie pisze ołów.
Ale ten... Wiktoria? Że my tak grali jak Wiktoria. Małe trochę. To znaczy bramkarzy?
Jaki to jest rozmiar? M chyba.
MK.
A, to nie ma co się dziwić.
No, ale się nie wiem.
Dawać ten kurwa jak nabijam.
Śruby odkręć. Ja mówię, nie dam rady śrub odkręcić, bo kurwa
Gang lizaków. <laughs> Witam serdecznie, Karol Kowalik.
Chodzą mnie jako słuchy, że dzisiaj Polonia wystąpi w nowych strojach.
Tak, już był unboxing.
Chciałem zdradzić wynik dzisiejszego meczu 3-0 dla Polonii.
Ej, kolego, nie za porządne te spodnie?
Właśnie <laughs> wydaje mi się, Kamil, że zbyt optymistycznie podchodzimy. Ja tak samo już tam do prezesa, że mamy pieczone po wygranym. Nie wiem, czy nie zbyt optymistycznie.
Ej, nie będzie ci szkoda tych spodni? Nie będzie ci dzisiaj szkoda tych spodni?
Nie, bo słyszałem, że Michałek jedzie do domu i dzisiaj...
Czy to nie są z Lewisa, to są targu tego?
I dzisiaj się nie odpala. A czekaj, czekaj, bo tu coś jakieś...
To są targu? A jak naciśniesz, to będą świecić?
Nie, właśnie nie.
Czemu nie świecą? Mam nadzieję, że to są z tego, z ciuchów na wagę te dżinsy, to nie będzie ich szkoda.
Chodź, Bartek, bo za pamięci mam coś dla ciebie. Chodź do szatni, chodź.
Dla mnie o, niespodzianki, jak ja to lubię.
Tak.
Co masz?
Zobacz.
O, skubane, a to te będą dobre?
Prosto z Afryki.
O, jak mam ci się za takie coś odwdzięczyć?
No, słuchaj, wyłączę kamerę. <laughs>
Panowie, zapraszam pod prysznic.
O, Osti, ty jeszcze grasz?
Nie no, takich rzeczy to nie wolno puszczać.
No fajne
I co, a te są dobre, sprawdzone?
No, słuchaj, no.
Nie no, ale to jak...
Jak mówisz, że ci nie podchodzi, to gorzej nie będzie.
Gorzej nie będzie, no dobra.
Co ty już masz w zdjęciu?
Prosto z Afryki.
Formę, gościu formę ma.
A to się nie da nic poprawić, to ja nie wiem po co.
Nie najgorsze, nie najgorsze.
Nic nie pomoże, nic nie pomoże podobno. Dziękuję serdecznie, kłaniam się nisko, jak ja pana obieży świata szanuję.
Osti, idę do ciebie, bo tak jesteś na uboczu. Osti, co się dzieje? Stres?
Żaden stres.
O co chodzi? Dlaczego tak na uboczu?
Długo mnie tu nie było.
I już co, nie poznajesz kolegów?
Nie poznaję. Nie widzę, że się stresuję.
Jaki stres przed meczem? Ja pierniczę.
W przedszkolu.
Osti się już o mnie opiera, Osti się już o mnie opiera, całego.
3 minuty, okej. Trenerze, a tak jak tu jesteśmy? Ta tablica mnie ciekawi.
Historia Polonii Luszowice?
Ujęta na jednej tablicy.
Na jednej tablicy, tak, dokładnie.
Mamy tutaj najwięcej meczów rozegranych i najskuteczniejszych.
Najwięcej meczów, najskuteczniejszych strzelców.
No to kto jest na trzeciej pozycji w najskuteczniejszych?
Trzeba lekko zedytować, to jeszcze jest przed tym sezonem, także teraz już mnie wyprzedził Karol Górkowski, więc na trzecim miejscu jest Karol Górkowski.
Aha, na trzecim miejscu KG9.
Tak, ale na czwartym znalazłem się ja.
<laughs> Dzisiaj będą jakieś minuty? Trener siebie widzi? Czy tylko na wyjeździe?
Myślę, że tak. Czas zadebiutować przed własną publicznością, także kilka minut pewnie się znajdzie.
Tu nie ma co grać, tu trzeba dzwonić.
Halo, gdzie ty jesteś, gościu? Halo, gdzie jesteś, powiedz mi? Proszę wejść do środka, bo kierownikiem.
Jak kierownikiem
Jesteś kierownikiem dzisiaj, kurwa.
Ci do siebie dzwonią, a jeden przed budynkiem, drugi w budynku.
Co ci, zdrowy jesteś?
No tą pionę mocną przybija tą prawą ręką.
To ja ci wszystko wytłumaczę, co masz robić.
No.
To nie ma kiera?
Nie ma.
Jak nie ma, jak jest?
Jak nie ma, jak piszę?
No jest. No i to wszystko, co miałeś zrobić.
Dziękujemy. Jesteś świetnym kierownikiem.
Dzięki za udział, stary!
Konrad, jesteś naprawdę dobrym kierownikiem.
Masz to?
Ale postawić możesz.
Musisz iść do sędziów, przywitać się ładnie i im to zostawić. I tyle. Jakby się o coś pytali, to nie odpowiadaj.
To powiedz, że musisz skonsultować.
No to jest dla ciebie, na ławkę.
Na pamiątkę.
Widzisz, to jest.
Karteczki mu daj jeszcze.
Będzie film, bo trzeba pokazać, co dzisiaj będzie po meczu. Trzy gary pieczonych po dzisiejszym zwycięskim meczu.
To, co już tam na treningu mówiłem, jak wychodzimy dwójką napastników, to nie ma zależności takiej, że my będziemy stwarzać więcej sytuacji z przodu niż grając tą trójką w środku. Natomiast no, spróbujemy. Będziemy chcieli na nich wsiąść od początku, zagrać wysoko i mamy możliwości, to oddajemy dużo strzałów. Nie będziemy strzelać, to nie będzie bramek. A ostatnio nam tych bramek brakło.
Dzisiaj wychodzę na prowadzenie.
Wy?
Występach.
Tak?
Tak jest.
Czyli, znaczy w ogóle w całej historii Polonii?
Dokładnie.
Naprawdę? To ile już ich masz?
251 chyba.
251 spotkań w Polonii Luszowice.
O ile się nie mylę, czas pytać Kolci, bo on prowadzi te
Archiwum?
statystyki. Było na stronie, ale umarło. A strona będzie, ale nie wiadomo kiedy, bo Kolcia się, proszę wypikać, opierdala.
Nie wiedziałem, że masz 251 spotkań. Jesteś rekordzistą.
Jestem legendą tego klubu.
Kurde.
Czekam na klucze do miasta.
<laughs> Przyjdzie sołtys, to się go zapytam, wiesz?
Pytaj się, kiedy te klucze.
Sołtys, słyszałem od Łukasza Górkowskiego, powiedział, że jest rekordzistą rozegranych spotkań, kiedy dostaje klucze od miasta, znaczy od wsi.
No jak wygra ligę.
Jak wygra, czyli co?
Król strzelców i trzeba pierwsze miejsce, tak.
Król strzelców i dostanie klucze od Luszowic.
Tak jest.
Ale tego nie będzie, nie sprawdzi się to na pewno.
A dzisiaj bramkarz ma nie przypuścił ani jednej bramki.
Tu masz,
Obiecał mi.
Łukasz Górkowski 251 spotkań. Wojtek, ile spotkań dla Polonii?
Dla Polonii nie wiem.
10?
Tutaj? W sumie jakbyśmy to policzyli, to może z dwa by wyszły takie dobre. Momenty były dobre.
A w karierze ile spotkań?
Nie wiem. W Polonii nie wiem. To będziemy policzyć, bo jestem dopiero drugą rundę.
Pierwszą.
Drugą. Wszedłem na drugą rundę.
Aha, faktycznie, no.
Nie da się gwałtownego ruchu.
Patrz!
Masz to?
Mam to!
No i kur, wszystko. No ja idę już.
<laughs> Czyli trzeci udany występ w Polonii Luszowice na rozgrzewce.
Dokładnie.
Zgadzam się na udostępnienie tego materiału. Zgadzam się.
To nawet grałeś tu w C-klasie? Od C-klasy do okręgówki.
On nie grał, tylko kopał.
Nie ma jak wsparcie brata, nie ma jak wsparcie brata.
To jest różnica, grać jak kopać.
To korki też masz nowe?
Ja mam wszystko nowe. Ja tu nie gram w żadnym starym sprzęcie.
Ja pierniczę. Więcej sprzętu niż talentu. Ale kolego, ty nie masz wkręta jednego.
Odkręcił się już?
No.
No widzisz.
No i patrz, i już by była wymówka, już byś miał wymówkę.
No. Tylko co się z nim stało?
Wojtek najstarszy w składzie. Ja siwych włosów nie widać. Dobrze się trzymasz.
Widać, bo się przynajmniej człowiek szanuje, nie tak jak niektórzy po meczu patrzą tylko alkohol, tylko ja po meczu regeneracja, basen, dobre jedzenie.
Basen wódki. Albo w tym wieku basenik.
Kaczuszka.
Panowie, dzisiaj po zwycięstwo, co? Musi być. 110, 120, 130%?
Dzisiaj lewa strona będzie chodzić.
Jak ty wejdziesz, to 158, ale po meczu.
Leonek dzisiaj dwie.
Leonek dwie?
Brawo dla Leonka będzie. Brawo dla Leonka dzisiaj będzie.
Podwójne? Podwójne brawa dla Leonka?
Dzisiaj ultra ofensywnie, niech w końcu środkowi pokażą, co potrafią.
Bo na lewe skrzydło nie ma co liczyć.
Niech pokażą, gramy ultra ofensywnie.
Grajmy do środka.
Leon, poczułeś w tym momencie presję?
Nie, nie.
<laughs> Chyba wiem, dlaczego Michał tak słabo broni.
Dlaczego?
On bez wkręta grał cały czas.
Nowe buty ma, nie?
No.
Eleganckie kupił ostatnio na treningu, się w nich prezentował. Także normalnie chłop prezencja liga.
Tak bronił, że aż go z wkrętów wywaliło.
Tak.
To chłopaki teraz chodzą z wykrywaczem metali i szukają tam jego wkręta.
Zobaczymy, bo dzisiaj fajny nowy sprzęt ma. Kolorystycznie prezentował się, będzie widoczny.
Żeby jeszcze było go słychać.
Żeby jeszcze był widoczny po meczu, efektownie, najlepiej z czystym kątem z tyłu, to by było fajnie.
No powiedziałem mu właśnie, że coś czuję i tego mu życzę, że dzisiaj będzie pierwsze zero z tyłu.
No to ja też mu to powiem.
Ajajaj.
Lewą stroną. Od początku i gramy, pokażmy to, co mam najlepszego.
Panowie, dzisiaj jest weryfikacja nasza, także musimy to zrobić. Kto wygra mecz? Polonia!
No tak.
Karol, na szybko, co oznaczała cieszynka?
Padel.
Widzę, zauważyłem.
No ale bardziej to dociąg, bardziej.
Na razie takie pierwsze początkowe.
Ile w sieci?
Jedna i
Jedna i asysta. Jaki skromny, zobaczcie, jaki skromny chłopak.
Ja zawsze byłem skromny.
Więc
Dzięki, powodzonka.
Dzisiaj chyba porozmawiasz, no nie? Słuchaj, nie chciałeś, dzisiaj porozmawiasz.
Jest.
Opowiedz historię tej cieszynki. Od czego to się zaczęło?
Byłem z panem Kolcią wczoraj na padlu. I tak.
A to my nie mamy zabronionego padla jak Barcelona?
Nie, my nie mamy. My mamy Oshi. Sponsor Oshi wszystko nam załatwił.
<laughs> Brawo.
Także teraz musi...
Brawo.
Mamy to!
Brawo. Brawo, brawo.
Prezesa, żeby multisporta załatwił.
Tak jest!
O, ten gitem, dawaj.
Brawo. Super Kamil. Super Kamil. Super, a nie, super Kubek. Brawo! Ile? Ile? Ile brameczek, ile asyst?
Jedna.
Brawo.
Odblokowany.
Kto wygrał mecz? Chodź, dawaj.
3,
Czekajcie, jeszcze Kowal.
Pierdolę,
Jak się czułeś, kiedy zostało do końca 20 minut, a miałeś 0 z tyłu?
Ja czułem, ile mi pieniędzy przypadło po tej bramce pierwszej straconej. <laughs> Nagle jestem bankrutem, a byłem taki bogaty. Tyle mi naobiecywali za czyste konto.
Ale w pewnym momencie śmierdziało, no nie? Śmierdziało, że jak doszli na 3-2.
Śmierdziało, już był taki stresik. No ale dobrze mi już później uspokoił. No.
Tak jest!
Nówki pomogły!
A właśnie, czyli koszulki, tak? Czyli jednak koszulki.
To jest mental.
Chodziło o koszulki.
Była drużyna, miała te same barwy, także serdecznie pozdrawiam Ruch Muszowa.
Polstery poszło!
<laughs> Jak? Zadowoleni?
Pewnie! Doczekaliśmy się!
W końcu, no nie? W końcu przyszło. A nie, i teraz nie wiadomo, czy to wina koszulek, czy nowego kierownika.
Dobry start, zaczynamy, lecimy.
Odpalamy, tak?
O tobie myślę wciąż.
Zadowoleni? Zadowoleni?
Bardzo, bardzo.
To jest to, to jest to.
O tobie, Polonio!
<laughs>